Witajcie kochani, nazywam się Aleksandra Werenczuk-Hinc, stylistka OlaModa. Witam Was dzisiaj w świątecznych, kolorowych, wiosennych barwach, bo chciałam Was zachęcić do celebrowania świąt, które już niedługo. Pomimo całej obecnej sytuacji uważam, że warto wprawić się jednak w ten dobry, świąteczny nastrój, przygotować uroczyste śniadanko, nakryć pięknie stół i pięknie się ubrać, bo nasz strój również wprawia nas w dobre samopoczucie, jest takim swoistym antydepresantem. Jeżeli ładnie wyglądamy, dobrze się od razu czujemy i również dobrze wpływamy na bliskich, którzy nas otaczają, bo oni wtedy też się bardziej starają, też chcą dobrze wyglądać, a jeszcze dodatkową funkcję pełnią właśnie kolory. <clears throat> Dlatego mam dzisiaj właśnie zieloną spódnicę, no bo zielony kolor jak najbardziej jest kolorem takiej pozytywnej energii, który nas również uspokaja, ale również mam takie mocne dodatki w kolorach właśnie fuksji, którą uwielbiam, są to buty i szminka, które przełamują też tą stylizację, bo dzisiaj właśnie <clears throat> chcę Wam zaproponować stylizacje świąteczne, ale nie tylko. Będą to uniwersalne stylizacje, które będziecie mogły również wykorzystać na inne okoliczności. Są to propozycje z mojej szafy, w moim stylu, które chciałabym, żeby Was do czegoś również zainspirowały. Pierwsza stylizacja, którą właśnie mam na sobie, to spódnica, której krój <laughs> uwielbiam. Długi tył, przód krótszy i jest ona mocno rozkloszowana. Jest to krój, który pięknie podkreśla talię. Jest to spódnica, którą polecam wszystkim paniom, które mają sylwetkę klepsydry, ponieważ tą talię jeszcze bardziej uwydatnia ta spódnica, ale również paniom, które mają sylwetkę Y, paniom, które mają sylwetkę I, czyli taką zupełnie prostą, bez talii, ale właśnie dzięki takim krojom ta talia się gdzieś nam tutaj pokazuje. A w połączeniu jeszcze z taką bluzką, z bufiastymi rękawkami, która no jest teraz hitem, można powiedzieć, tego sezonu, wszystkie bufki właśnie tego typu są modne. Też to tworzy ciekawą bardzo proporcję, tak? Te bufiaste rękawki i teraz rozkloszowany dół też powoduje, że to wcięcie w talii jest bardziej wyrysowane. <clears throat> Także fajny jest to również trik, aby podkreślić talię. Słuchajcie, za sekundkę wracam i pokażę Wam drugi wariant tej stylizacji, troszeczkę inny.
<clears throat> Już jestem. Przygotowałam dzisiaj takie <laughs> szybkie triki na przebranie się. Już tutaj zawiązuję tą spódniczkę. I słuchajcie, mała zmiana. Bluzka ta sama pozostaje i też o to mi chodzi, żeby pokazać Wam różne wariacje z tą samą bluzką, tak? Mamy spódniczkę może taką już bardziej bezpieczną, może większość pań lubi takie proste jednak spódniczki niż takie rozkloszowane. To jak najbardziej polecam. Zmienię jeszcze buty. A ta spódniczka, chcę Wam też powiedzieć, że jest to teraz hicior, jeżeli chodzi o kolorową skórę. W tym sezonie kolorowe skóry jak najbardziej wracają do łask. I zobaczcie, co jeszcze możemy sobie dodać. Możemy dodać sobie do tej stylizacji czerwoną taką odjazdową torebkę. Ja bardzo lubię takie połączenia, bo sam ten strój jest bardzo elegancki i poważny moim zdaniem. Żeby nie był tak poważny, to właśnie do tego są te czerwone buty, ta torebka i co? I czerwona szmina. Do tego się jeszcze przyda i będzie ekstra. Możemy również kolczyki dodać właśnie w tym kolorze. Także to jest taka moja propozycja. I trzecia stylizacja z tą samą bluzką. Już za moment do Was wracam. Jestem. A to już klasyka, czyli czarna spódniczka z kremową bluzką, ale równocześnie mogłaby być to biała bluzka. Jest to zestaw, który zawsze i wszędzie będzie dobrze wyglądał. Z czerwonymi bucikami również, ale chcę Wam pokazać inną wariację do tej stylizacji, która będzie, uważam, taka bardziej z pazurem. Ja lubię właśnie takie połączenia, żeby stroje eleganckie przełamać właśnie czymś szalonym. A to najłatwiej zrobić właśnie poprzez dodatki. <clears throat> I do tego mamy tak. Buciki takie panterki, jeżeli będzie chłodniej, to są właśnie takie botki. I taka torebka świetna, z ćwiekami w kolorze bordowym. Zupełnie zmienia styl tej stylizacji, tak? To może być takie, jak przed chwilką, proste dosyć, ale może być właśnie wzbogacone takimi ciekawymi dodatkami. I jeszcze, jak będzie nam zimno,
Ale pada.
Narzucamy na to takie cieplusie futerko. No i możemy też przejść się na jakiś mały spacerek świąteczny gdzieś tam wokół domu. Jeszcze zostały dwie stylizacje, które chciałam omówić i Wam <clears throat> pokazać. To będą sukienki, których już nie będę ubierać, <laughs> bo byłoby to już no, ciężkie do wykonania. Pierwsza sukienka. Uwaga, uwaga. <clears throat> To coś, co uwielbiam. Znowu propozycja bardzo rozkoszowanej sukienki. Powieszę ją tutaj. Ale kwiecista, tak? Mówiłyśmy o tych kolorach, czyli ten kolor zielony, taki dobrze nas nastrajający. A tu mamy multum kolorów przeróżnych, no i kwiatki, tak? Czyli już ta wiosna, gdzieś tam ją czujemy po prostu, patrząc już na tą samą <clears throat> sukienkę. Ta sukienka może być bardzo elegancka, tak? Znaczy jest elegancka, a jeżeli ją zestawimy na przykład z takimi bucikami, też w kolorze fuksji, jest bardzo żywym takim wtedy to akcentem, no, będzie ładnie, jak najbardziej. Możemy również ubrać ją nawet na jakieś wesele, na jakieś naprawdę takie szykowne przyjęcie. Wtedy proponowałabym Wam takie buciki srebrne. <clears throat> Będzie to naprawdę bardzo eleganckie i do tego możemy nawet założyć taką właśnie srebrną torebkę. Co prawda nie łączy się już teraz tych samych kolorów butów i torebek, no ale spodobało mi się to połączenie. Nie jest to jakimś wielkim przecież faux pas, żebyśmy łączyły. Możemy w zasadzie łączyć teraz co chcemy i to jest właśnie fajne, bo dzięki temu możemy się bawić właśnie tymi ubraniami. I słuchajcie, taka moja wariacja jeszcze na temat tej sukienki. Pokazałam Wam eleganckie wersje, a teraz coś takiego bardziej na luzie. Jeżeli będzie ładnie w te święta, może gdzieś właśnie w ogródku jakiś grill, zobaczcie, możemy ubrać katanę do tego i możemy ubrać baletki cieniste, których praktycznie w ogóle nie będzie widać. Możemy również zestawić to z białymi tenisówkami czy ze srebrnymi i naprawdę będzie to świetnie wyglądało. Moja ostatnia propozycja to jest również sukienka. Za chwilkę Wam ją pokażę.
To jest już taki kolorowy, <laughs> też kwiecisty akcent na zakończenie naszego dzisiejszego spotkania. Są to kwiatki i motylki. Biała, jaśniutka sukienka, też o kroju, ale lekko, lekko rozkloszowanym. Lubię takie kroje, zawsze też w tego typu ubraniach podwijam troszeczkę rękawy, bo dodaje to też takiego trochę luzu tym stylizacjom, a dodatkowo również te odkryte nadgarstki podkreślają talię, tak? Jeszcze bardziej ją uwydatniają. To jest takie może bardziej spokojne, ale jednak z tym motywem właśnie tych motylków, no jest takie pozytywne. I takim akcentem chciałabym właśnie <clears throat> dzisiaj się z Wami pożegnać, życząc Wam zdrowych przede wszystkim, wesołych świąt. I zapraszam Was również do komentowania, do pisania do mnie, co byście chciały, jakie macie propozycje. Również zachęcam Was do skorzystania z mojej takiej oferty online, stylowe online, tak sobie to nazwałam, czyli są to po prostu indywidualne konsultacje, zupełnie za darmo. <clears throat> Możecie właśnie pisać, przysyłać swoje zdjęcia, mogę Wam doradzić, co na te święta ubrać, co zestawić może ze sobą, może szukacie właśnie jakichś inspiracji, nowych połączeń w tych stylizacjach, to jak najbardziej jestem do Waszej dyspozycji. Dziękuję.